Hej, no w kolejnym odcinku Walka Online Naruto Shippuden Ninja Storm 3 Full Burst. Okej, w tym odcinku jestem wkurwiony, więc z miejsca bierzemy Nejiego, żeby kogoś wreszcie najebać. Hinata support i Lee. Walczymy z jakimś kurwa trade'em. I tak, chcę wreszcie nagrać, bo ostatnio nagrywałem i kurwa nic ja, o ja wybieram mapę, zajebiście, no to bierzemy mapę zwycięstwa, czyli mapę kurwa, której zawsze, zawsze kurwa wygrywam. Nie no, przegrałem, no nie, a ty to jak mi. O, gość ma Hidana, to mu najebę w chuj. Jem chipsa, więc kurwa nie miejcie mnie zajebanego grubasa, nie? Okej, bierzem kurwa cię za chuja. Od startu, ostro, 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 ostro kurwa jedziemy. Masz kurwa jebana szmato, wpadnij na... O, pa, pierdolę, chciał mnie wjebać na to, ja nie jestem taki głupi, na jakiego wyglądam. Dobra, jestem. Lee, wyślę mu Lee, bo kurwa spierdolił mi tego. Jebany spierdolił mi już dwa, trzy drewna, kurwa, nawet nie zauważyłem kiedy. Dobra, szybko, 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 szybko. O Jezu, nie to! Nie to, nie to, nie to, nie to, nie to! Nie krzyczeć, spokój, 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 spokój. Pamiętajcie, że kurwa spokój to podstawa. Jeżeli będziecie spokojni podczas walki, to was rozpierdoli jak szmatę, pamiętajcie o tym. Patrzcie kurwa, co się z nim teraz dzieje. Kurwa! Mnie chciałeś na to nabrać? Ty kurwo? To moja technika! O, Lee wszedł w niego, ale trade jebany. Patrzcie kurwa, jadę ci kurwa na haksach, Nejim to mnie nikt nie rozpierdoli. Nejim jestem kurwa najlepszy. Zawsze Nejim rozpierdalam wszystkich, kurwa. Ja to tylko Nejim będę od teraz. O dzisiaj gramy kurwa wszystkie odcinki Nejim, tak i chuj. Koniec grania każdą postacią, bo potem dostaję w dupsko i chuj się dzieje. Kurwa nie masz drewna, nie masz kurwa drewna, no uwalniaj się! Powiedz, czy nie możesz? Ale jesteś chujowy. Kurwa, broń, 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 broń! Dobrze, dobrze Lee, dobrze, najebałeś mu w chuj. Podbijamy do niego, kurwa, myślisz, że ci się uwolni, ty jebana kurwo. Jebany kurwa kurwidołku. Kurwa chuju ruski, padnij kurwa, zdechnij już, kurwa, PD dedaj! Jej, we are the champion! Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!